EMGOLDEX jest prawnie zarejestrowaną firmą na terenie Emiratów Arabskich w Dubaju, w tak zwanym Złotym Mieście, mającą swoją fizyczną siedzibę u naszych sąsiadów w Niemczech, w Monachium, w znanym biurowcu przy Maximilianstrasse trzynaście. EMGOLDEX została zarejestrowana w marcu dwa tysiące dziesiątego roku, a więc ma już ponad trzy lata swojego istnienia i ciągłego wzrostu. Firma rozwija się bardzo dynamicznie, co nie jest dziwne, gdy tylko pozna się model biznesowy firmy. W krajach, w których ludzie poznali już ów system, mówi się wręcz o gorączce złota czy masowym przystępowaniu do programu. Za sukcesem firmy stoi Gold and Silver Physical Metals Kilogram, która od roku dwa tysiące ósmego działa na światowych rynkach handlu metalami szlachetnymi. Firma handluje z inwestorami wyłącznie dużymi partiami o wadze co najmniej tysiąca gramów. EMGOLDEX jest odpowiedzią na zapotrzebowanie coraz większej ilości ludzi na zakup złota inwestycyjnego w mniejszych ilościach, dostępnych dla przeciętnego obywatela o wadze od jednego do stu gramów. EMGOLDEX oferuje cztery grupy korzyści. Do pierwszej grupy zaliczyć można ludzi, którzy w sklepie internetowym samodzielnie kupują sztabki złota o najwyższej próbie czystości dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Złoto oferowane przez EMGOLDEX jest certyfikowane przez największe rafinerie świata i można je legalnie w przyszłości wymienić po cenie złota, a nie złomu, na gotówkę w każdym banku na świecie. W ten sposób każdy człowiek może w ramach swoich własnych oszczędności nabywać sztabki złota i oszczędzać na przyszłość swoją czy swoich dzieci. Wartość złota nikomu nie trzeba tłumaczyć, a fakt, że obecnie jest w bardzo atrakcyjnych cenach, daje niespotykaną od lat szansę gromadzenia go. Drugą grupą korzyści jest program biznesowy otwarty dla każdego. Firma stworzyła szansę nabywania złota w cyklicznych bonusach po siedem tysięcy euro. Dwa razy po trzy i pół tysiąca euro. W zamian za zaproszenie kolejnych ludzi. Firma wynagradza każdego, kto przyczynia się do jej rozwoju. Zarekomenduj EMGOLDEX dwóm swoim znajomym. Więcej nie trzeba. Zasada jeden plus dwa, czyli ty i dwoje ludzi bezpośrednio zaproszonych do programu, otwiera przed tobą możliwość nabycia nieograniczonej ilości złota w bardzo atrakcyjny sposób. Wejście do programu wiąże się z jednorazowym, podkreślam, jednorazowym kosztem w wysokości pięciuset czterdziestu euro lub stu pięćdziesięciu euro, a korzyści to cyklicznie siedem tysięcy euro w złocie.
EMGOLDEX posiada bardzo dobrze przemyślany sposób na grupowy zakup złota, dający jednocześnie niespotykane wcześniej korzyści dla uczestników. Proszę spojrzeć, tak wygląda tak zwany stół do grupowego zakupu złota. Stół zamówień składa się z czterech poziomów, które obejmują piętnaście zleceń kupna. Poziom pierwszy osiem zamówień. Poziom drugi cztery zamówienia. Poziom trzeci dwa zamówienia. Poziom czwarty jedno zamówienie. Koszt jednostki na główny stół zamówienia to pięćset czterdzieści euro, z czego czterdzieści euro to koszt abonentu uczestnictwa na dwóch stołach. Tak więc czysta jednostka jest warta pięćset euro. Wszystkie przychodzące zamówienia klientów umieszczane są na pierwszym poziomie. Pierwszy poziom zawiera zamówienia nowych klientów zapraszanych przez uczestników znajdujących się już na danym stole. Mogą też zostać przypisani przez ludzi z innego stołu lub być jednostkami od tych, którzy właśnie zamknęli swój stół i rozpoczynają nowy. Zaraz to wyjaśnię. Kiedy pierwszy poziom jest wypełniony zamówieniami, stoły dzielą się na dwa symetryczne, a jednostki przechodzą na kolejne poziomy. Jednostki znajdujące się na pierwszym poziomie dają bonus zakupowy dla osoby będącej na czwartym poziomie. Spójrz, łącznie mamy cztery tysiące euro, z czego za trzy i pół tysiąca euro firma zakupuje złoto, które otrzymuje osoba znajdująca się na czwartym poziomie. Pozostałe pięćset euro to jednostka na nowy stół zamówienia. Jak widzisz, wchodząc za kwotę pięciuset czterdziestu euro, Twoja jednostka przejdzie przez dwa stoły. Każdy z nich da Ci bonus w wysokości trzech i pół tysiąca euro w złocie. Po zamknięciu drugiego stołu masz łącznie siedem tysięcy euro w złocie. Firma odejmie od tej kwoty siedem procent kosztów administracyjnych. W tej chwili możesz odebrać cały swój bonus w złocie i zakończyć swoją przygodę. Możesz również wejść do programu kolejny raz, opłacając pięćset czterdzieści euro. W swoim panelu na stronie internetowej masz opcję, której zaznaczenie daje firmie EMGOLDEX prawo do potrącenia z kwoty siedmiu tysięcy euro automatycznie pięćset czterdzieści euro na nową jednostkę i umieszczenie jej na stole zamówienia najbliżej osoby, która Cię zaprosiła. Ponieważ jest taka zasada follow me, czyli jednostka zawsze podąża za osobą, która Cię wprowadziła. To samo dotyczy się jednostek osób, którym Ty pokażesz EMGOLDEX. Im więcej takich osób, tym szybciej będą się zamykały Twoje stoły. Wstępny stół zamówienia różni się tym, że kwota wejścia to sto pięćdziesiąt euro, jest tylko jeden stół, po którym otrzymasz tysiąc czterdzieści euro, z czego firma weźmie siedem procent kosztów administracyjnych, tak jak poprzednio.
Tutaj również możesz zakończyć swoją przygodę, odbierając całość lub wpłacając pięćset czterdzieści euro na główny stół zamówienia. Wstępny stół jest tylko etapem przejściowym. Ma na celu umożliwić wejście do programu osobom, które nie dysponują tak dużą gotówką na start. Firma EMGOLDEX handluje złotem i ono jest produktem, które kupujesz i które otrzymujesz. Mając złoto z programu bonusowego, jesteś jego właścicielem. Możesz zażądać dostarczenie go pod wskazany adres. Jeżeli wolisz pieniądze, możesz swoje złoto odsprzedać firmie. Wtedy otrzymasz gotówkę w walucie euro na wskazane przez siebie konto. Trzecią grupą korzyści jest program liderów. Pamiętasz zasadę jeden plus dwa, czyli że musisz mieć dwoje ludzi osobiście zaproszonych? Kiedy spełnisz ten warunek, uczestniczysz w programie bonusowym, ale kiedy twoi ludzie również spełnią ten warunek i każda z tych osób przynajmniej jeden raz zamknie główny stół zamówienia, ty wchodzisz do programu liderów. Od tej chwili zamknięty stół w twojej grupie da ci siedem punktów kariery. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń, jak głęboko od ciebie zostanie zamknięty stół. Każdy punkt jest rozliczany na podstawie tej tabeli. Punkty są dodawane, co umożliwia pięcie się w karierze i coraz większe dochody. Dla przykładu, zamknięcie się pierwszego stołu, który będzie premiowany, daje siedem punktów kariery, a każdy punkt jest wart siedem i pół euro, czyli na Twoje konto wpływa pięćdziesiąt dwa i pół euro. Jeżeli suma Twoich punktów przekroczy sto, to wartość każdego następnego punktu będzie na poziomie dziesięć euro z drugiej strefy płatności, czyli za zamknięty stół w Twojej grupie otrzymasz już siedemdziesiąt euro. Takich stołów będzie się zamykało coraz więcej w coraz krótszym czasie wraz z rosnącą grupą, a Ty będziesz awansował na coraz wyższe pułapy płatności. Przypomnę, że punkty te są wciąż dodawane. W EMGOLDEX nie ma resetów czy comiesięcznych kwalifikacji. Wciąż pniesz się w górę, zarabiając coraz więcej. Tak wyglądają dodatkowe dochody z programu liderów. Jest to dochód typowo pasywny, gdyż działa tutaj zasada premiowania ludzi, którzy naprawdę przyczyniają się do rozwoju firmy EMGOLDEX, a co za tym idzie i własnego. Czwartą i ostatnią grupą korzyści są bonusy od firmy. Pierwszym, jaki zapewne dostaniesz, to złoty zegarek. Otrzymuje go każdy, kto wejdzie do programu liderów. Ty otrzymasz go również. Firma przewidziała dodatkowe sztabki złota za osiągnięcia w promocji EMGOLDEX. Są też wycieczki do wygrania w różnych konkursach, które są ogłaszane na stronie internetowej. Jak widzisz, na EMGOLDEX można tylko zyskać.
Być może podczas tej prezentacji pojawiło się pytanie o bezpieczeństwo Twoich pieniędzy. Co się stanie z wpłatą, gdy nie uda Ci się zaprosić do programu dwoje ludzi? EMGOLDEX jest prawdziwym biznesem. Firma zarabia na handlu złotem, więc nie przywłaszcza sobie Twoich pieniędzy. Kilkukrotnie wspomniałem, że wchodząc do programu kupujesz złoto. Jeżeli nie uda Ci się zaprosić dwoje ludzi i sp-, i spełnić warunku, to otrzymasz złoto za taką kwotę, za jaką wszedłeś. Nie będzie tam bonusu, ale firma zgodnie z umową zawartą pomiędzy Wami zakupi dla Ciebie złoto. Jak widzisz, Twoje pieniądze są tutaj bezpieczne, a firma uczciwie wywiązuje się z umowy. Z EMGOLDEX możesz tylko zyskać. Firma od ponad trzech lat dba, aby każdy uczestnik był zadowolony, a za oferowaną przez Ciebie pomoc w promocji będziesz bardzo dobrze wynagradzany. Przypomnijmy cztery grupy korzyści. Pierwsza. Dostęp do złota bezpośrednio w sklepie internetowym. Druga. Program bonusowy, w którym jednorazowo płacisz sto pięćdziesiąt lub pięćset czterdzieści euro, zapraszasz dwie osoby i otrzymujesz cyklicznie siedem tysięcy euro w złocie. Trzeci. Program liderów, w którym zarabiasz coraz więcej z całej swojej grupy. Cztery. Dodatkowe bonusy, którymi firma EMGOLDEX premiuje każdego, kto przyczynia się do rozwoju firmy. Pamiętaj, że złota nie musisz nikomu tłumaczyć, każdy zna jego wartość. Dla ciekawości dodam, że coraz częściej mówi się o powrocie tak zwanego parytetu złota. Oznacza to, że za walutą przestanie stać tylko słowo banku, ale ma powrócić zależność od złota. Być może słyszałeś o tym, że wszystkie liczące się państwa zaczynają ściągać swoje złoto do swojego kraju. Warto mieć własne złoto, to naprawdę dobra rada.